I kolejna z najnowszych realizacji to jest ulica Pniewskiego, fotografia zrobiona 2 lata temu i to samo miejsce w tym roku. No, wydaje się, że to zestawienie budynków, niskich budynków z wysokimi budynkami, które nijak nie odnoszą się do skali, do architektury, do urbanistycznego układu otoczenia, w których jedynym sensem urbanistycznym jest po prostu wykorzystanie działki w taki sposób, żeby osiągnąć maksimum tego, na co pozwalają przepisy prawa budowlanego, bo to wygląda na to, że to było jedyne kryterium tutaj projektowania. No i w takim otoczeniu to jest jedna strona ulicy Matki Polki, to jest druga strona tej ulicy, pojawiają się takie zestawienia. No, Dolny Wrzeszcz jak na razie wygląda tak. Na fotografii trochę podretuszowanej wygląda nieźle, no w rzeczywistości stan techniczny jest jaki jest, ale urbanistyczny układ do tej pory zachował. Tutaj trochę podobny placyk w innym europejskim mieście, ale w podobnej dzielnicy z przełomu XIX i XX wieku, dzielnica Isola w Mediolanie, o historii bardzo podobnej do Wrzeszcza. Dzielnica położona na północ od historycznego centrum, ukształtowana jako robotnicza dzielnica na przełomie XIX i XX wieku w związku z rozwojem przemysłu, trochę odizolowana od centrum przez tory kolejowe i dworzec kolejowy. I tutaj projekt tej dzielnicy, gdzie akurat ten sam deweloper, co we Wrzeszczu, planuje wstawienie kilkunastu budynków wysokościowych, chyba projektując według podobnych kryteriów, czyli tam, gdzie się da coś wepchnąć, tam projektujemy maksymalną wysokość bez żadnej myśli kompozycyjnej, chociaż poszczególne budynki tutaj no, projektowali architekci z najwyższej półki, jak Ieoh Ming Pei. Ale rezultat urbanistyczny jest taki, jak widzimy. To jest jedna z ulic Mediolanu, a to jest reakcja mieszkańców na to jest ulotka wyprodukowana tam przez mieszkańców stowarzyszenia miejscowego w Isoli. Także jak widzimy, ten problem zagęszczania współczesnego miasta chaotycznego, bez projektu urbanistycznego, no nie jest tylko problemem lokalnym, nie jest problemem miejscowym. To dziękuję. To tyle. Chciałbym zostawić chwilę na pytania. Aha, jeszcze taka, pozwolę sobie zareklamować tutaj publikację, która w ciągu najbliższych dni się ukaże, autorstwa kilku osób z naszego wydziału i kilku osób z uniwersytetu. To jest spis treści. Także za kilka dni będzie pierwsza książka o Wrzeszczu, w której architektura jest jednym z głównych tematów.
Na wrzeszczinfo.pl poinformujemy.
Tak, poinformujemy o tym.
No i iBedekerze też.
To dziękuję.